Jakie klauzule waloryzacyjne możesz uwzględnić w przetargach? Klauzula waloryzacyjna w przetargach na energię to stosunkowo nowe rozwiązanie. Daje zamawiającemu różne możliwości, ale praktyka jej stosowania dopiero się kształtuje. Jakie klauzule możesz wziąć pod uwagę? Polecam szczególnie dwa zapisy. Pierwszy o średniorocznym wskaźniku cen towarów i usług konsumpcyjnych, czyli inflacja CPI. Co roku ogłasza go Główny Urząd Statystyczny. Wskaźnik pokazuje, jak rosną ceny różnych dóbr i usług, co jest ważne dla ustalania zmiany cen. Drugi zapis dotyczy wskaźnika cen produkcji sprzedanej w przemyśle, zwłaszcza w sektorze wytwarzania i zaopatrywania w energię. Pomaga on określić, jak zmieniają się ceny producentów. Główny Urząd Statystyczny ogłasza go co miesiąc. W praktyce klauzule waloryzacyjne powinny być mocno powiązane z rynkiem energii i sytuacją gospodarczą. Jeśli jako zamawiający dodasz takie warunki do umowy, możesz dostosować się do zmieniających się warunków rynkowych. A propos zmian rynkowych, w kolejnym odcinku wyjaśnię, na co zwrócić uwagę, przygotowując przetarg na zakup i montaż fotowoltaiki. To rozwiązanie, które pozwala uniezależnić się od warunków rynkowych związanych z wahaniami cen energii. Kliknij hashtag przetarg na energię, aby nie przegapić tego materiału.